Mmm, kinky.
Mężczyzna przyłapany na podglądaniu przy użyciu kija do selfie. Wygląda na to, że w dzisiejszych czasach ciężko jest pojawić się w miejscu, gdzie młodzi ludzie nie machają wszędzie kijami do selfie przed swoimi twarzami. I nie tylko. Jednak jak się okazuje, te zabawki można wykorzystać też w inny sposób. Kiedy 58-letnia Bethesda z Maryland oglądała mecz ze swoim przyjacielem, zobaczyła, że coś porusza się za oknem. Kiedy poszła zobaczyć, co się dzieje, osoba trzymająca kijek z aparatem szybko uciekła do mieszkania obok. Kobieta wezwała policję, która pojawiła się w mieszkaniu podglądacza chwilę później. 60-letni Donald Frazier Beard powiedział, że działa społecznie i dokumentował czas, w którym żonaci mężczyźni spędzają chwilę w towarzystwie innych kobiet. Nagrania miał przekazać żonom mężczyzn. Policja skonfiskowała telefon i dysk twardy mężczyzny, gdzie odkryła masę zdjęć, a także film, na którym jego sąsiadka chodzi nago po mieszkaniu. Beard został aresztowany, wypuszczony za kaucją i czeka na proces, który odbędzie się 23 lipca. Chłopie, jeśli chciałeś legalnie szpiegować ludzi, wystarczyło zatrudnić się tutaj.